Cześć, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj bardzo prosty przepis, który część z Was na pewno zna, ale założę się, że wiele osób kupuje twarożek kanapkowy, a w łatwy sposób można go przygotować w domu, czy to bez dodatków, czy z dodatkami takimi jak moje, czyli z rzodkiewką i szczypiorkiem. Jest jeden prosty trik, który sprawi, że taki domowy twarożek będzie miał gładką, kremową konsystencję. Zapraszam Was serdecznie do wypróbowania przepisu.
Twaróg na twarożek można rozgnieść widelcem, ale najlepszą kremową konsystencję uzyska, kiedy zmielimy go w maszynce. Teraz jeszcze tylko trzeba pokroić bardzo drobno szczypiorek, a rzodkiewkę umytą i osuszoną zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Można też dodać do twarożku sparzonego, obranego ze skórki, pokrojonego w bardzo drobną kostkę pomidora. Serek i warzywa doprawiam solą, można też dodać odrobinę świeżo zmielonego pieprzu. Opcjonalnie można też tutaj dodać swoje ulubione świeże zioła, np. bazylię, rozmaryn albo tymianek. Całość rozcieńczam śmietaną i dokładnie mieszam. Gotowy twarożek dekoruję świeżą bazylią. Smaczny dodatek do kanapek na śniadanie albo kolację gotowy. Zapraszam Was serdecznie po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl i życzę smacznego.